Dawaj, Damian!
Ej, nie spać, bo my zaczniemy.
Bo tak właśnie sobie mówię, umknęło mi coś do cholery jasnej, czy ja?
Raz w życiu miałem szczęście w rysowaniu, nie? Pewnie do drugiej rundy nie ma, ale jestem.
Połowa.
No zawsze możesz powiedzieć, że do drugiej awansowałem.
A to małolaty!
Tak jest, Damian!
Chyba nie będziesz gorszy od Kopra.
Walter, masz punkty straty. Jedziesz.
Nie bądź gorszy od Kopra!
Jedziesz! Jedziesz!
Zachodź w prawo, zachodź w prawo, nie w lewo. W prawo zachodź.
Spróbuj z drugiej ręki, nie od
Masz stratę, masz stratę, zachodź w prawo, w prawo zachodź.
I się kopaliśmy o przeciwności od jaja. Czas!
Po jajach i liściowaliśmy w Ostrzyku zgrozie liści jaj.
Chojrak!
A ja potem wracając do domu rowerem rozbiłem się o piaskownicę i wylądowałem w piasku.
A dlaczego? I gryzł piach. U ciebie pod blokiem?
Urwij dupę!
Bo to Walter.
A ile?
Pół minuty.
30.
Zaczynajcie.
Zachodź w prawo, Walter.
Walter! Walter! Walter!
Walter!
Walter!
Walter! O. Połowa.
Jedziesz, Walterku, jedziesz! Ładnie, ładnie! Pięknie! Pięknie dajesz!
Dajesz, dajesz! Jedziesz! Bagura bok, bagura bok!
Nie!
Stop!